Droga rodzino, przewielebni księża, szanowni państwo, żegnam dziś Kazimierza Świtonia, człowieka wielkiego. Człowieka, bez którego, i warto to raz jeszcze powtórzyć, nie byłoby Solidarności, nie byłoby dzisiejszych dążeń, zrywów, dzisiejszej walki o niepodległość. Żegnam go w imieniu tych, którzy przed laty z nim razem walczyli i z nim razem o związki zawodowe, o niepodległość Polski, o przyszłość naszego narodu się borykali. Żegnam go, wiedząc, iż tak naprawdę powinny być tutaj delegacje Urzędu Prezydenta Rzeczpospolitej, Marszałka Sejmu, Premiera Rzeczpospolitej. I przyjdzie taki czas, gdy nad tym grobem staną ci wszyscy i podziękują ci, Kazimierzu, za wszystko, co dla Polski zrobiłeś, bo dobrze zasłużyłeś się Rzeczpospolitej.
Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała
Cześć i chwała.
Dowódcy drużyn do mnie! No, zaczynamy. 4:55 wychodzimy, zadania znacie. Rozdać broń i opaski. Pozycje wyjściowe bez zmian, Kolumb ubezpiecza.
Tak jest.
Wykonać.
Tak jest.